Siema. Zgadnijcie co? Jajco dzisiaj Skittlesy próbujemy. Czekaj. A, M and M's, dobra. No. Pierwszy to zielony. Jest zielony. Chyba że jesteś daltonistą. No to jest. Dosyć czekoladowy. No. Drugi to żółty. Ja w sumie jestem taki jakbym... Nie lubię żółtego. Jako kolor. Kolor, kolor. Więc... Więc tylko cztery na dziesięć. Jest na brązowy. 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 Uwaga. Brązowy daje największe odczucie tego, że jest czekoladowy. Więc siedem na dziesięć. Niebieski. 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 W sumie nie wiem czemu, ale bardziej orzechowe smakuje. siedem na dziesięć. Pomarańczowy. Akurat ja bardzo lubię kolor pomarańczowy. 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 No. osiem na dziesięć. Teraz polećmy klasyczkiem, bo jeszcze został nam czerwony. Czekaj, bardziej, czy taki biały czerwony wezmę? Czerwony. Uwaga. O, trafiłem.
Klasyczek, no. siedem na dziesięć. I teraz spodziewaliście się, żebym zakończył pewnie filmik, bo już wy się nudzicie, ale, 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 ale nie myśl, nie myśl, ale jeszcze wszystkie naraz. Wszystkie naraz. No. dziewięć na dziesięć. No. No, dziękuję, do widzenia. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Do widzenia.